Cześć kochani, witajcie na moim kanale Vlogmas dwudziesty. Właśnie wybieram się z mężem do sklepu na spożywcze zakupy wigilijne. Już będziemy wszystko konkretnie kupować na Wigilię, co będzie trzeba. Chcemy się też wcześniej przygotować. Jutro y, chcę robić pierogi, chcę lepić. Y, oczywiście jutro nie będę robić barszczu, bo to jest za wcześnie te parę dni, ale dzień przed Wigilią jak najbardziej chcę zrobić barszcz. Yy, Zupę rybną jemy z grzankami, również będzie zupa rybna, ale zupę rybną już będzie robić moja mama. Makówki też będziemy robić z mężem. Mąż lubi makówki, ja nie lubię makówek, więc jak najbardziej jak mąż lubi, będziemy robić razem makówki. W piekarni mam już wszystko zamówione, świeże, więc z poniedziałkiem wszystko już dostanę w piekarni świeżutkie, więc bardzo się z tego cieszę, że można było jeszcze dzisiaj zamówienie złożyć. No i kochani, zbliżamy się już do ostatnich dni vlogmasu. No niestety ten czas tak szybko zleciał, leci, że no... My już jesteśmy na zakupach przedświątecznych. Już kupujemy wszystko na Wigilię. Robimy jakieś tam pomalutku zapasy. Oczywiście mąż mi towarzyszy, no bo jakby... Jakby można zrobić tak, żeby męża zabrakło w tych zakupach przedświątecznych. Jest to rodzinny czas, musimy to wykorzystać. A malutki w domciu jest pod opieką babci, śpi sobie, jest wszystko w porządku, więc trzeba to też wykorzystać. No i jak najbardziej zrobić takie super zakupy, żeby wszystko grało.
A aktualnie jesteśmy właśnie na dziale dla dzieci i kompletujemy jeszcze jedzonka do małego, żeby już po prostu nie tracić czasu przed świętami.
No, bo my, my robimy coś takiego nieraz, że jak jedziemy gdzieś albo jest tak mniej czasu, to daj, podajemy tam ten słoiczek. Ale tak to ja w domu y, sama wszystko mu tam robię, mięsko, czy tam jakiś makaron, czy ziemniaczki, obojętnie co, ale tak na szybciocha, no bo też przedświąteczny czas, no to jednak jest troszeczkę tego wszystkiego dużo, więc małemu podamy ten słoiczek jak najbardziej, a dlaczego nie? Chodźcie kochani z nami.
Salon.
My już jesteśmy po zakupach i zaraz będziemy jechać do domciu. Możemy tutaj nagrywać, ale oczywiście też nie wszystko kupiliśmy, ale to dokupimy sobie to w poniedziałek, bo po prostu też nie było tego, co my chcieliśmy. Mój mężuś tutaj sobie stoi z kamerką. Mój mąż cieszy się od ucha do ucha, <laughs> ale musicie powiedzieć, że wczorajszy vlogmas, zaczęcie tego vlogmasu poprowadził mój mąż. I tutaj w komentarzach dajcie znać, jak sobie z tym poradził, bo pierwszy raz miał tak naprawdę kamerę w ręce i nagrywał się sam. Ja nawet nie <laughs> wiedziałam, że on to zrobił, bo ja wzięłam i poszłam się przygotowywać na wigilię firmową, a ten urwis, ten cwist mały, <laughs> wziął kamerę do ręki i się sam nagrywał. Mówi, że już po prostu weźmie i sobie sam kalendarz adwentowy otworzy, żebyśmy, żebym ja tego nie musiała robić, nagrywać, on zrobi to sam, wyręczy mnie. No i powiem <laughs> wam, że mi się to jak najbardziej podobało. Musiałam troszeczkę tam no, w montażu to poucinać, nie, nie jakieś tam rzeczy, ale mi się to podobało i naprawdę jestem mega dumna, kochanie, z ciebie.
Dziękuję bardzo. Mhm.
Kocham cię.
Ja ciebie też.
Eee, teraz aktualnie rozpierdzieliła, cio, rozpierdzieliła nam się tasza na zakupy. Z zakupami oczywiście w środku, a tam jeszcze y, butelkowe rzeczy, więc no masakra. Ale mało z tym, <laughs> mało z tym, wszystko żyje.
Wszystko żyje.
I z Grinchem to jest, więc git. Ale po co ty to ładujesz? Ja
O, już, no bo to wszystko.
Ok.
Mogę?
Proszę bardzo. No. To nic, my lecimy do domu, kochani. Jedziemy otwierać kalendarze adwentowe. No i czas przyszedł na kalendarze adwentowe. I Daniel zobaczy, co się kryje w numerku dwadzieścia.
To sprawdzamy, co tutaj dzisiaj jest ciekawego. E, mamy tutaj taką opaskę magnetyczną na jakieś śrubki. Się właśnie prezentuje ta opaska. E,
No i ciekawa jestem, co znajduje się u mnie w okienku numer dwadzieścia. Coś mniejszego już tutaj widzę. No i tutaj mamy połyskujący olejek do ciała. Super, bardzo się błyszczy. Możecie zobaczyć. No, super sprawa. Będziemy testować, jak to w ogóle będzie wyglądać taki olejek. Kochani, bardzo dziękuję za oglądanie mojego vlogmasu i dajcie suba, lajka i komentujcie. <laughs> I widzimy się już jutro, kochani. Pa, dobranoc!